O, dobrze. Proszę Państwa, witam serdecznie na kolejnej wystawie, którą Muzeum Techniki i Komunikacji Zajezdnia Sztuki organizuje w skromnych pomieszczeniach przy ulicy Lenartowicza. Dzisiaj prezentujemy to, co jest największą przyjemnością w naszej działalności, czyli pokazujemy główny kierunek naszego rozwoju, motoryzację, przede wszystkim motoryzację polską. Muzeum, które jest młodą instytucją, liczy dopiero trzy lata, ma jedną z najwspanialszych kolekcji motoryzacyjnych w Polsce, prezentującą w pigułce rozwój polskiej motoryzacji. Okres przedwojenny, okres powojenny. Zawdzięczamy to panu Leszkowi Liszewskiemu, kolekcjoner z Warszawy, który zdecydował się z bólem, ale przekazać muzeum swoją kolekcję. Kupiliśmy od pana Leszka Liszewskiego sto osiemnaście obiektów. Ponad setka przyjechała już do Szczecina i z tych obiektów wybór dwadzieścia jeden sztuk pokazujemy dzisiaj Państwu. E, najciekawsze obiekty to między innymi ten Sokół tysiąc, przy którym stoimy, z koszem, wykonany w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Jego wartość to jest unikatowy egzemplarz w Polsce i na świecie. To jest oryginalne fabryczne malowanie. Inne Sokoły tysiąc, które są zgromadzone gdzieś tam w Polsce, nie mają tego waloru autentyczności, niezmienności od trzydziestego ósmego roku. E, najstarszym obiektem w naszej wystawie jest Harley Davidson z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. E, to są takie rzeczy, które przemawiają do wyobraźni. Ale tutaj są również inne ciekawe rzeczy, jak na przykład wariacje na temat małego Fiata, czyli maluch w wersji na gąsienicach wszedolaz, maluch w wersji terenowej jako Suzuki Samuraj. E, to są również motocykle przedwojenne, powojenne. Naprawdę parę rzeczy, które obrazują rozwój polskiej motoryzacji. E, do tego, proszę Państwa, jeszcze jedno jest ważne. W tym roku dojadą kolejne obiekty z kolekcji pana Liszewskiego. To będą Junaki, czyli produkty szczecińskie. To będzie również Beskid, e, bardzo ciekawa konstrukcja z lat osiemdziesiątych. Coś, czym Polska mogła robić milowy krok w rozwoju motoryzacji. Ale szczecińskie wyroby mamy również, bo w drugiej sali prezentujemy smyka. Smyk, który był produkowany tylko w wersji próbnej, do normalnej produkcji nie wszedł, bo decyzja zapadła, że w Mielcu będzie robiony Mikrus, a nie smyk w Szczecinie. Także cieszę się bardzo, proszę Państwa, że zechcieliście do nas przyjść. Zapraszam do piętnastego lutego.
Od wtorku do niedzieli, od dziesiątej do szesnastej można zwiedzać tą kolekcję. Ci, którzy pojechali na ferie, na narty, nic nie stracą. Dwa tygodnie po feriach jeszcze można do nas zajrzeć. A z kolei teraz bym poprosił o parę słów pana Leszka Liszewskiego, który tą wspaniałą kolekcję stworzył i dzięki któremu my możemy teraz mówić, mamy jedną z najlepszych kolekcji motoryzacji polskiej w naszym kraju.
Ja chciałem powiedzieć, przede wszystkim podziękować władzom miasta, panu dyrektorowi za to, że, za, za to, że zdecydowali się w ogóle tutaj zakupić tę kolekcję. Jest naprawdę, jestem, bardzo się cieszę, jestem dumny z tego, że, że będzie ona pokazywana tu w Szczecinie, właśnie w tej placówce, która już działa, tak jak pan dyrektor mówił, od trzech lat. No, będziemy się starać, żeby tą kolekcję oczywiście rozwijać cały czas. To jest, to jest na razie taki zwiastun wystawy. Jest jeszcze, mam jeszcze w zanadrzu różnych wiele niespodzianek. Mam nadzieję, że płyną lata i, i ta, że w Szczecinie będzie największa w Polsce kolekcja polskich pojazdów, polskich, polskiej po prostu myśli technicznej. No to są nasze zabytki techniki, to jest nasza, to jest nasze dziedzictwo w ogóle kultury. I, i ja mam nadzieję, że ta placówka, że dzięki tej placówce właśnie się no będą przede wszystkim młodzi ludzie mogli y, zobaczyć, jak to, jak to się u nas rozwijało od, od przedwoju. Mamy się naprawdę czym pochwalić. To y, y, Niemcy słyną na przykład, nasi sąsiedzi, z bardzo dużej kultury motoryzacyjnej, ale my też, my też mamy się czym pochwalić i mam nadzieję, że ta placówka tutaj w Szczecinie będzie przodować w ogóle w Polsce. Konkuruje z nami, z nami, ja tak mówię, bo współpracujemy ze sobą, Kraków. Warszawa niestety jako stolica zaczyna odpadać w tej, w tej, w tej rywalizacji. Ja mam nadzieję, że tak jak mówię, że Szczecin będzie numer jeden, jeżeli chodzi o polską, polską motoryzację.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, jeszcze małe uzupełnienie. Proszę wszystkich, tych, którzy przyszli i tych, którzy jeszcze nas nie odwiedzili, o cierpliwość. Niedługo zaczną się prace remontowe w naszej głównej siedzibie, czyli w dawnej zajezdni tramwajowej Niemierzyn. Pieniądze na to są, dobiega procedura przetargu publicznego na wyłonienie głównej firmy wykonującej prace remontowe. To oznacza, że w dwa tysiące dziesiątym roku, we wrześniu, powinniśmy Państwa przywitać W nowej, wyremontowanej siedzibie i wtedy również kolekcja pana Leszka Liszewskiego będzie prezentowana tak, jak na to zasługuje. Czyli proszę Państwa, cierpliwości, ja nie wiem, czy to będzie piąty czy dwudziestego piątego września dwa tysiące dziesiątego roku, ale mniej więcej za półtora roku powinniśmy zobaczyć dużo więcej w nowej siedzibie i to już będzie tak na stałe, tak na zawsze. Dziękuję i zapraszam. Także proszę bardzo, oglądajmy, częstujmy się. Skrzynki narzędziowe dzisiaj pełnią trochę inną rolę.